Od piątego listopada Muzeum Narodowe zaprasza na wystawę Plagiat Wszechczasów – Historyzm w meblarstwie. To ponad dwieście mebli, obrazów i tkanin powstałych od połowy dziewiętnastego wieku, nawiązujących do gotyku, włoskiego renesansu, art deco i orientu.
Wystawa prezentuje styl historyzm, który jest mało znany. Wydaje mi się, że bardziej znamy secesję czy art deco, czyli style późniejsze, a ten wcześniejszy, z drugiej połowy dziewiętnastego wieku, jest mało znany, a był bardzo, bardzo powszechny właśnie w meblarstwie. A jest to jedyna okazja zobaczyć tak dużo mebli z tego czasu w najróżniejszych neostylach, które pokazują rozwój, rozwój i trwanie tego stylu. Jednocześnie w części takiej wprowadzającej do wystawy jest bardzo dużo ukazanych czynników, które wpływały na powstanie i na popularyzację, na rozprzestrzenianie się tego stylu, bo ten styl historyzm nie jest charakterystyczny tylko dla Europy, jak było we wcześniejszych czasach, ale również dla y, Ameryki Północnej, dla Stanów Zjednoczonych, ponieważ to był czas, kiedy nastąpiła globalizacja, nie tylko maszynowa produkcja, masowa produkcja, ale również właśnie globalizacja. Ten rozwój komunikacji, rozwój e, telefonów, telegrafów, e, kolei żelaznych, to spowodowało, że te wszystkie idee czy pomysły, które były w danym różnym, w różnych miejscach, były przekazywane dalej i bardzo szybko się rozprzestrzeniały. Te nowe maszyny, które powstawały, nowe patenty, były bardzo szybko przekazywane dalej i odwzorowywane czy przejmowane. I to jakby pokazuje, jak bardzo ten świat w drugiej połowie dziewiętnastego wieku w tej warstwie estetycznej jakby pozostał zachowawczy, ale generalnie wszystko, co było jakby poza y, tym rzemiosłem czy sztuką, było bardzo nowoczesne. Ono budowało naszą współczesność, stworzyło podwaliny naszej współczesności. Jest to czas wielkich sprzeczności. Tam we wstępnej części wystawy pokazuję nowe materiały, przede wszystkim metal jako tworzywo do robienia nowych mebli, ale jednocześnie pokazuję tablicę z haftem krzyżykowym, ponieważ odrodzenie tych dawnych technik Było też bardzo ważne. Bardzo dbano o to, żeby poznać i wykonywać przedmioty według dawnych technik, ale bardzo często przy pomocy maszyn, uzupełnieniem ręki ludzkiej. W związku z tym to wszystko się spaja, a jednocześnie jest to wielka sprzeczność, bo nowe narzędzia, nowe maszyny, nowe technologie, nowe materiały, a jednocześnie właśnie to zachowanie starych, starych form. Na wystawie można zobaczyć różne neostyle, które się rozwijały w różnym czasie, aczkolwiek większość z nich właściwie trwała równolegle. Trudno odróżnić czy wyznaczyć czasy, kiedy na przykład neogotyk był bardzo popularny. Można powiedzieć jedynie, który się zaczął najpierw. Że właśnie neogotyk był tym neostylem pierwszym, który wyrósł z romantycznych starych budowli, jakichś tajemnic, z miłości takiej romantycznej. W związku z tym odwoływał się do tych właśnie zgliszczy czy architektury romantycznej, gotyckiej i jednocześnie zostało to przeniesione również na architekturę, jak i na, me- na meblarstwo. Aczkolwiek trzeba zaznaczyć, że w tym stylu powstawały meble zwykle, które mm, były typami mebli już dziewiętnastowiecznymi, ale były dekorowane motywami gotyckimi, czyli różne sterczynki, ostrołuki, najróżniejsze maswerki. To były te dekoracje, które wskazywały czy sygnalizowały, że to jest styl neogotycki. W innych stylach na przykład też mamy takie charakterystyczne jakby zewnętrzne formy, czyli ornamenty albo kształt poszczególnych mebli i bardzo często były to już meble nowoczesne, tylko z tymi motywami, ale też szczególnie w neorenesansie zauważamy, że wykorzystywano również czy sięgano po stare typy mebli, jak skrzynie, jak kasapanki, jak kabinety, których już w zasadzie nie było. Kabinety zostały zastąpione przez sekretery, skrzynie przez komody, kasapanki przez wygodne kanapy już w osiemnastym wieku. Ale konieczność odtworzenia przez ówczesnych aranżerów wnętrz, meblarzy dawnych tych przestrzeni w określonym stylu, no wymagała, żeby powrócić do tych no, niewygodnych, powiedzmy, ale dawnych typów mebli. Historyzm to jest czas, w którym było bardzo wiele różnych zjawisk, również politycznych. Powstawały wówczas państwa w takim nowoczesnym rozumieniu tego słowa. Powstawały wspólnoty narodowe. One szukały wspólnej tożsamości i chciały stworzyć Taki wizerunkowy przekaz, propagandowy przekaz, który byłby taką informacją o właśnie danej społeczności. Najczęściej sięgano po jakieś wydarzenia z historii, żeby wzmocnić jakby morale, a jednocześnie jakby mm, wzbudzić tą tożsamość narodową. I powstawało w Europie bardzo wiele takich, takich właśnie stylów narodowych. Na przykład w Anglii to był neogotyk, w Niemczech był neorenesans, w, we Włoszech był to neorenesans właśnie włoski, ponieważ uważano wtedy oczywiście słusznie, że za czasów neorenesansu włoskiego Włochy były wielkim mocarstwem i rzeczywiście kopiowano, odwzorowywano wtedy sztukę włoską na całym kontynencie europejskim. I tak każdy naród szukał swojego, swojego stylu narodowego, tego odwołania, do którego mogliby się właśnie w tych trudnych momentach, czy w momentach, kiedy chcieli zbudować jedność narodową, odwołać. W Polsce była troszeczkę inna sytuacja, w związku z tym, że byliśmy pod zaborami, to szukano też takiego stylu narodowego, między innymi stworzono styl zakopiański przez Stanisława Witkiewicza, ale ten styl nie do końca się przebił i nie był aż tak popularny, między na przykład jak meble gdańskie. Meble gdańskie, które były produkowane w samym Gdańsku, ale i też na Pomorzu, one się odwoływały do swoich pierwowzorów z końca siedemnastego i początku osiemnastego wieku. Niemniej jednak e, e, były czasami też eklektyczne jakieś połączenia, ale to już były detale. W każdym razie były traktowane jako meble patriotyczne. I było wielkie zapotrzebowanie na nie właśnie ze względu na to, że w domach polskich stawiano te meble jako przykłady, jako odniesienie do patriotyzmu i wspomnienie tej Polski, kiedy była od morza do morza, kiedy była państwem bardzo dużym i e, znaczącym w Europie.
Wystawa będzie czynna do dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dla D T V dwadzieścia cztery Maria Nawrot.